Witajcie kochani, zapraszam Was na najlepszą cząstkę. Dzisiaj słowo o prostaczkach. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, Duchu Boży, Duchu życia i miłości, zapraszamy Cię i stajemy przed Tobą najprawdziwiej jak potrafimy. Chcemy zostawić u progu tej modlitwy wszystko, co nas rozprasza, oddziela, wszystkie nasze ukrycia, przesłony, to, co sprawia, że nie jesteśmy prawdziwi. I Duchu Święty, oczekujemy Ciebie. Ty nas prowadź w tym czasie. Zapraszamy Cię. Niech to będzie czas spotkania, miłości, wytchnienia. Przyjdź, Duchu Święty. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wtedy Jezus przemówił: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś to przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś tym, którzy są jak małe dzieci. Tak, Ojcze, bo tak się Tobie spodobało. Mój Ojciec przekazał mi wszystko i nikt nie zna Syna jak tylko Ojciec, nikt nie zna też Ojca jak tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Jedno z piękniejszych fragmentów Ewangelii dla mnie. Wsławiam Cię, Ojcze. Zobaczcie, że chwilę wcześniej, wczoraj, czytaliśmy fragment o tym, że wiele cudów się dokonywało w różnych miastach, a jednak miasta te się nie nawróciły. I dzisiaj Jezus wysławia swojego Ojca w tych, którzy są prości, którzy są jak małe dzieci, i mówi, że to właśnie im zostało objawione królestwo. Kto to jest ten prostaczek? W tym tłumaczeniu mamy już napisane, że to są ci, którzy są jak małe dzieci. Bardzo małe dzieci. Jakie są małe dzieci? Wiemy, że bardzo różne. Dzieci nie są aniołami. <laughs> Ale postawa dziecka. Jezus tu mówi o postawie dziecka.
Co może zrobić taki maluch? Zależny jest od rodziców. I właśnie to się Jezusowi podoba, że my jako ci, którzy jesteśmy już dorośli, mamy wiedzę, wykształcenie, mamy życiowe doświadczenia i mądrość. Często mamy większy kłopot z tym, aby przyjąć Jezusa, aniżeli dzieci. I tego możemy się od nich uczyć. Możemy prosić Jezusa o to, bo to nie jest łatwe. I to, gdzie żyjemy, jaki jest teraz świat, który my współtworzymy, to nam nie ułatwia bycie dzieckiem. Zwykle musimy być silni, samowystarczalni, radzący sobie we wszystkim doskonale, nie potrzebujący nikogo. Ale to nie jest droga do Królestwa. Mądrość Boża, Boże sprawy, Boże cuda objawione są dzieciom. Może podam jeden przykład, o którym już chyba kiedyś tutaj mówiłam, gdy rozmawialiśmy z dziećmi o modlitwie i mówiłam im o tym, że yy, któreś z nich zapytało, co oznacza ten gest, dlaczego tak trzymamy ręce, kiedy się modlimy. No i miałam kłopot z odpowiedzią. A później zaczęliśmy mówić o tym, że kiedy się modlimy, to też możemy tak trzymać ręce. I chciałam ich naprowadzić na tę moją mądrość. <laughs> Co to oznacza taki gest? Kiedy tak trzymamy ręce, to co to oznacza? No i żadne z nich nie wpadło na moją mądrość. Natomiast Basia zerwała się od razu do odpowiedzi i, to, i powiedziała, że to oznacza, że chce kogoś przytulić, bo wyciągam do niego ręce. No i zrobiło mi się głupio, <laughs> bo ja myślałam o proszeniu, o wyciągniętych dłoniach, które proszą, a ona myślała o przytuleniu. Hmm. Możemy się modlić, aby Pan Bóg odnawiał w nas właśnie taką świeżość i takie spojrzenie dziecka. U Boga jest wszystko możliwe.
Dobry Ojcze, my jesteśmy Twoimi dziećmi, Ciebie potrzebujemy, ale niekiedy staramy się być bardzo dorośli, także w relacji z Tobą. Tak jak staraliśmy się udowadniać naszym bliskim, naszym wychowawcom, rodzicom, że jesteśmy już coś warci i potrafimy. Tak często i przed Tobą chcemy coś udowodnić, wykazać się naszą mądrością. Ale dziś prosimy Cię o to, abyśmy pozostawili tą maskę za sobą, taką formę. Bardzo chcemy być dziećmi, bo dzieciom jest objawione Królestwo. Uwielbiamy Cię, Ojcze, że Ty nie rezygnujesz z nas. Nie oczekujesz od nas pięknych i wzniosłych słów. Nie oczekujesz od nas wielkiego wykształcenia, ale oczekujesz miłości, prostoty, prawdy i szczerości. Potrzebujemy tego. Często jesteśmy zagubieni i brakuje nam tych właśnie cech. Uwielbiamy Cię, Ojcze, który kochasz swoje dzieci takie, jakie są i czekasz na każde dziecko, aż zechce stać się dzieckiem. Amen. Dziękuję Wam. Dobrze jest być dzieckiem, jeśli ma się takiego tatę. Do zobaczenia i do jutra.